Anatomia i fizjologia. Anatomia. Drogi oddechowe. Górne drogi oddechowe tworzą jama nosowa, jama ustna, gardło i część krtani. Wdychane powietrze zostaje w nim ogrzane, nawilżone i oczyszczone. Od poziomu fałdów głosowych rozpoczynają się dolne drogi oddechowe, tchawica i drzewo oskrzelowe. Odchodząc od tchawicy, dwa oskrzela głównie dzielą się kolejno na oskrzela płatowe, segmentowe, podsegmentowe, aż do oskrzelików końcowych, powstających po szesnastu podziałach. Z każdym podziałem oskrzela i oskrzeliki są coraz krótsze i węższe. Ich liczba się podwaja i zwiększa się łączny przekrój światła dróg oddechowych. Oskrzela i oskrzeliki o średnicy poniżej dwóch milimetrów to drobne drogi oddechowe. Opór dla przepływu powietrza w ich obrębie stanowi niewielką część całkowitego oporu dróg oddechowych. Dlatego choroby tej części drzewa oskrzelowego długo pozostają ukryte i ujawniają się dopiero w stadium znacznego zaawansowania. Od oskrzelików oddechowych rozpoczyna się część oddechowa płuc, czyli strefa wymiany gazowej. Oskrzeliki oddechowe przechodzą w przewody pęcherzykowe, kończące się woreczkami pęcherzykowymi zbudowanymi z pęcherzyków płucnych. Pojedynczy oskrzelik końcowy razem z zaopatrywanymi przez niego oskrzelikami oddechowymi, przewodami pęcherzykowymi i pęcherzykami płucnymi tworzą grono płucne. Grono płucne jest podstawową jednostką czynnościową płuc, w obrębie której dokonuje się wymiana gazowa. Od kilkunastu do około trzydziestu gronek tworzy zrazik płucny, a te tworzą płat płucny. Górny, środkowy i dolny płuca prawego oraz górny i dolny płuca lewego. W płucach jest od trzystu do pięciuset milionów pęcherzyków płucnych o łącznej powierzchni siedemdziesiąt osiemdziesiąt metrów kwadratowych. Pęcherzyki mają kształt nieregularnego wielościanu, a ich średnica wynosi od dwustu do dwustu pięćdziesięciu mikrometrów. Ściany pęcherzyki tworzą naczynia włosowate, włókna, tkanki łącznej i pneumocyty typu pierwszego wyścielające powierzchnię wewnętrzną pęcherzyka. Pneumocyty typu pierwszego są komórkami o bardzo cienkiej warstwie cytoplazmy i dużej powierzchni. Bezpośrednio przylegają do błony podstawnej. W pęcherzykach są też obecne pneumocyty drugiego i trzeciego typu oraz makrofagi pęcherzykowe. Pneumocyty drugiego typu wytwarzają surfaktant, substancję zmniejszającą napięcie powierzchniowe pęcherzyków płucnych. Zależność między ciśnieniem w pęcherzykach a napięciem ich ściany, ich promieniem przedstawia prawo Laplace'a. Jest to P równa się dwa T podzielić na R. Gdy zmniejsza się wielkość pęcherzyka, ciśnienie w jego obrębie powinno rosnąć, a małe pęcherzyki powinny się zapadać. Zapobiega temu surfaktant, zmniejszający napięcie powierzchowne w sposób zależny od objętości płuc. Funkcja surfaktantu: zmniejszenie pracy koniecznej do zwiększenia objętości płuc, stabilizacja pęcherzyków, czyli zapobieganie zapadaniu się małych pęcherzyków podczas wydechu, zapobieganie obrzękowi płuc dzięki zmniejszaniu napływu płynu do pęcherzyków z naczyń i śródmiąższu płuc. Zrąb śródmiąższowy płuc. Drogi oddechowe, naczynia krwionośne i pęcherzyki płucne są otoczone zrębem śródmiąższowym, który pełni funkcję podporową. Zrąb śródmiąższowy jest zbudowany z substancji podstawowej zawierającej proteoglikany, włókien tkanki łącznej oraz różnych komórek pochodzenia mezenchymalnego. W stanach patologicznych w zrębie śródmiąższowym mogą gromadzić się komórki zapalne, limfocyty, makrofagi, mastocyty, eozynofile i neutrofile. Włókna tkanki łącznej wokół pęcherzyków płucnych są ułożone tak, że przy wdechu nie są nadmiernie napinane i pęcherzyki płucne, w tym samym całe płuca, łatwo zwiększają swoją objętość. Siły sprężyste powstające przy zwiększaniu objętości płuc są przenoszone od włókien tkanki łącznej otaczających pęcherzyki przez włókna otaczające grona i rzęziki płucne. Włókna tworzące przegrody międzypłatowe, otaczające pęcherzyki oskrzelowo i oskrzelowo-naczyniowe aż do płucnej trzewnej. Mechanizm ten utrzymuje drożność dróg oddechowych. W czasie wydechu, kiedy ciśnienie działające na ściany dróg oddechowych od zewnątrz jest większe niż ciśnienie w ich świetle. Zmniejszenie zrębu śródmiąższowego to jeden z mechanizmów patologicznych prowadzących do rozedmy płuc. Uszkodzenie włókien tkanki łącznej usuwa siły sprężyste utrzymujące drożność drobnych dróg oddechowych, co prowadzi do ich przedwczesnego zamykania w czasie wydechu, pułapki powietrznej oraz hiper, hiperinflacji statycznej i dynamicznej. Różnego typu procesy zapalne, zaburzenia gojenia uszkodzeń i włóknień są podstawowym mechanizmem patologicznym chorób śródmiąższowych płuc. Mięśnie oddechowe. Głównym mięśniem oddechowych jest przepona, która przyczepia się do sześć dolnych par żeber od mostka i do kręgów lędźwiowych. Do obu kopuł przepony dochodzą nerwy przeponowe wychodzące z splotu szyjnego. Przepona, kurcząc się, obniża się i spłaszcza, a jednocześnie dzięki mięśniom międzyżebrowym zewnętrznym unoszą się żebra, co prowadzi do zwiększenia objętości klatki piersiowej, spadku ciśnienia w drogach oddechowych i wdechu. Równocześnie wzrasta ciśnienie w jamie brzusznej. Pomocnicze mięśnie wdechowe, między innymi mięsień, mięśnie pochyłe i mostkowo-sutkowo-obojczykowe. Mięśniami wydechowymi są głównie mięśnie ściany jamy brzusznej, a także mięśnie międzyżebrowe wewnętrzne. W warunkach prawidłowych praca mięśni oddechowych odpowiada za od jednego do dwóch procent całkowitego zużycia tlenu, natomiast w stanie ciężkiej obturacji oskrzeli nawet za około trzydzieści procent. Fizjologia. Oddychanie jest procesem wymiany tlenu i dwutlenku węgla między ustrojem i środowiskiem zewnętrznym. Wymianę gazów oddechowych między atmosferą a krwią przepływającą przez płuca nazywa się oddychaniem zewnętrznym, a wymianę gazową na poziomie tkankowym między komórkami a krwią krążeniem dużego oddychaniem wewnętrznym. Oddychanie zewnętrzne obejmuje dwie główne procesy fizjologiczne: wentylację i wymianę gazową. W pierwszym decydują właściwości mechaniczne tkanki piersiowej i płuc oraz czynności mięśni oddechowych, a o drugim wielkość powierzchni bariery pęcherzykowo-włośniczkowej i dopasowanie wentylacji do przepływu. Regulacja wentylacji. Sieć neuronów regulujących oddychanie mieści się w rdzeniu przedłużonym i moście. Ich funkcja to automatyczne generowanie rytmu oddechowego, regulacja częstości i głębokości oddychania w zależności od bodźców, mechaniczny Z receptorów w płucach i klatce piersiowej, chemiczny z chemoreceptorów centralnych i obwodowych. Bodźce z ośrodków oddechowych docierają poprzez rdzeń kręgowy, nerwy przeponowe i międzyżebrowe do przepony i mięśni międzyżebrowych. Aktualność mięśni oddechowych poprzez wentylację reguluje ciśnienie parcjalne tlenu i C O dwa we krwi tętniczej. Ciśnienie parcjalne gazu krwi są rejestrowane i przekazywane do ośrodków oddechowych, co zamyka pętlę autonomicznej regulacji oddychania. Oddychanie może być świadome, dowolnie regulowane przez impulsy z kory mózgowej. Wentylacja. W fizjologii oddychania przyjmuje się ciśnienie atmosferyczne ma wartość zero. Ciśnienie niższe od atmosferycznego jest ujemne, a wyższe dodatnie. Powietrze przepływa z miejsca o wyższym ciśnieniu do miejsca o ciśnieniu niższym. Wdech jest następstwem czynnego działania mięśni wdechowych. Aktywny skurcz mięśni oddechowych obniża ujemne ciśnienie w jamie opłucnej, co sprawia, że ciśnienie pęcherzykowe staje się niższe od atmosferycznego, dzięki czemu powietrze jest ściągane do płuc. Wdech trwa dopóty, dopóki ciśnienie wytwarzane przez mięśnie oddechowe nie zrówna się z ciśnieniem sprężystym płuc. Spokojny wydech jest zjawiskiem biernym. Mięśnie oddechowe są rozluźniane, siły sprężyste płuc powodują wzrost ciśnienia pęcherzykowego powyżej atmosferycznego i powietrze wypływa z płuc. Przy spokojnym oddychaniu wahania ciśnienia pęcherzykowego są bardzo małe. Ciśnienie opłucnowe jest ujemne w czasie całego cyklu oddechowego. Opór dróg oddechowych zależy od długości dróg oddechowych i ich średnicy. Dla danego odcinka dróg oddechowych jego dwukrotnie wydłużenie podwaja opór, natomiast zmniejszenie światła o połowę zwiększa opór aż szesnastokrotnie. W czasie wdechu ciśnienie wewnątrz klatki piersiowej oddziaływuje na drogi oddechowe jest bardziej ujemne niż ich świetle i oskrzela się rozszerzają. Przy nasilonym wydechu ciśnienie wewnątrz klatki piersiowej staje się dodatnie i przewyższa ciśnienie wewnątrz oskrzeli, które się uci- które są uciskane, a ich światło staje się mniejsze. Dynamiczny ucisk na drogi oddechowe jest przyczyną ograniczenia przepływu powietrza przy nasilonym wydechu. Koniec spokojnego wydechu jest punktem spoczynkowym układu oddechowego, w którym mięśnie oddechowe są rozluźnione, a ciśnienie pęcherzykowe jest równe atmosferycznemu. Działanie grawitacyjne oraz konfiguracja klatki piersiowej przepony powodują, że ciśnienie opłucnowe jest różne na różnych poziomach płuc. Pęcherzyki w górnych częściach płuc są bardziej rozciągnięte i mają większą objętość, ale mniej się powiększają podczas wdechu. Pęcherzyki w dolnej części płuc są natomiast poddawane większemu gradientowi rozciąg- rozciągającemu podczas wdechu. Z tych powodów wentylacja dolnych części płuc jest większa niż górnych. Innym następstwem nierównomiernego rozkładu ciśnienia płucnowego jest oddziaływanie na drogi oddechowe. Przy wdechu na oskrzeliki i podstawę płuc działa większe ciśnienie i zamykają się one wcześniej niż oskrzeliki położone wyżej. Tak więc dolne części płuc otrzymują większą część powietrza nabieranego przy wdechu, ale są podatne na zamykanie przy wydechu i przerwanie przepływu powietrza przy małej objętości płuc. Wymiana gazowa. W górnych drogach oddechowych wdychanie powietrza ulega wysyceniu parą wodną, dlatego jego ciśnienie parcjalne stanowi różnicę między ciśnieniem atmosferycznym a ciśnieniem pary wodnej w temperaturze trzydziestu siedmiu stopni Celsjusza i wynosi siedemset trzynaście milimetrów słupa rtęci. Tlen stanowi dwadzieścia jeden procent powietrza atmosferycznego i dlatego ciśnienie parcjalne tlenu w powietrzu wdechowym wynosi sto pięćdziesiąt milimetrów słupa rtęci. Część powietrza wdechowego pozostająca w drogach przewodzących nie uczestniczy w wymianie gazowej i tworzy anatomiczną przestrzeń martwą. W pęcherzykach wentylowych, ale nieukrwionych, także nie dochodzi do wymiany gazów oddechowej. Jest to pęcherzykowa przestrzeń martwa. Obie przestrzenie martwe, anatomiczna i pęcherzykowa, tworzą fizjologiczną przestrzeń martwą. U zdrowych osób fizjologiczna przestrzeń martwa jest tylko nieco większa od anatomicznej i stanowi od dwudziestu pięciu do trzydziestu procent, do trzydziestu pięciu procent objętości pojedynczego wdechu. Objętość powietrza w pęcherzykach uczestnicząca w wymianie gazowej w ciągu jednej minuty to wentylacja pęcherzykowa. Przy przeciętnej liczbie oddechów dwanaście na minutę wentylacja minutowa wynosi sześć litrów, a wentylacja pęcherzykowa cztery litry. Gazy krwi przechodzą przez błonę pęcherzykowo-włośniczkową zgodnie z gradientami ciśnień parcjalnych. Jedyną drogą eliminacji C O dwa z ustroju są płuca. Ciśnienie parcjalne C O dwa jest wprost proporcjonalne do jego produkcji, a odwrotnie proporcjonalne do wentylacji pęcherzykowej. Prawidłowe ciśnienie parcjalne C O dwa w pęcherzykach płucnych i we krwi tętniczej wynosi około czterdzieści milimetrów słupa rtęci, a we krwi żylnej od czterdziestu pięciu do czterdziestu siedmiu milimetrów słupa rtęci. Hiperwentylacja oznacza wentylację nadmierną w stosunku do potrzeb metabolicznych i powoduje zmniejszenie P A C O dwa. Hipowentylacja to wentylacja zbyt mała do poziomu metabolizmu, powodująca zwiększenie P A C O dwa. Zwiększenie V D wiąże się ze zmniejszeniem wentylacji pęcherzykowej, chyba że nastąpi zwiększenie wentylacji minutowej. W wielu chorobach podstawowych mechanizmem niewydolności oddechowej jest zwiększenie V D, które nie może zostać wyrównane zwiększeniem wentylacji minutowej. Istnieje odwrotnie proporcjonalna zależność między wentylacją pęcherzykową a frakcją tlenu pobieraną z pęcherzyków. Zmniejszenie wentylacji pęcherzykowej powoduje zwiększenie frakcji tlenu pobieranej z pęcherzyków. Zaburzenie czynności płuc powoduje zwiększenie różnicy między ciśnieniem parcjalnym tlenu a pęcherzykiem płucnym, a ciśnieniem parcjalnym tlenu we krwi tętniczej. Prawidłowe P A O dwa wynosi około sto milimetrów słupa rtęci. P A O dwa od siedemdziesięciu pięciu do stu milimetrów słupa rtęci, a ciśnienie parcjalne tlenu we krwi żylnej od czterdziestu pięciu do czterdziestu, od trzydziestu pięciu do czterdziestu milimetrów słupa rtęci. Transport gazów we krwi. Tlen i C O dwa we krwi są przenoszone w następujących postaciach: rozpuszczalnej, związanej z białkami, przekształconej chemicznie. Ilość tlenu rozpuszczalnej we krwi jest bardzo mała, a głównym środkiem transportu O dwa jest hemoglobina. Wyrażone odsetkowo wysycenie H B określa, jaka część dostępnych miejsc związania tlenu jest zajęta. Zależność między ciśnieniem parcjalnym tlenu a saturacją lub ilością tlenu związanego z hemoglobiną przedstawia krzywa dysocjacji hemoglobiny. Krzywa ta ma kształt litery S. W prawidłowym zakresie P A O dwa przebieg krzywej jest płaski, co oznacza, że umiarkowane zmniejszenie P A O dwa powoduje jedynie niewielkie zmniejszenie ilości tlenu związanego z hemoglobiną. W zakresie wartości ciśnienia parcjalnego tlenu we krwi żylnej krzywa ma stromy przebieg, co oznacza łatwiejsze przechodzenie tlenu z krwi do tkanek. Czynnikami fizjologicznymi wpływającymi na zdolność H B do wiązania tlenu są pH, P C O dwa, temperatura. Ich wzrost przesuwa krzywą w prawo. Szczególnie znaczenie przypada P C O dwa. W tkankach wiązanie C O dwa przez H B jednocześnie zmniejsza powierzchnię H B do tlenu i ułatwia jego oddawanie. Odwrotny proces zachodzi w płucach. Oddzielanie C O dwa do H B zwiększa jej zdolność do wiązania tlenu i poprawia jego przechodzenie do krwi. Na powinowactwo H B do tlenu dodatkowo wpływa stężenie dwa trzy difosfoglicerynianu w erytrocytach. Jego wzrost w wyniku hipoksji zmniejsza łatwość wiązania tlenu z H B. U zdrowego człowieka nie dochodzi do pełnego zrównania P A O dwa z P A O dwa i istnieje różnica pęcherzykowo-włośniczkowa do tlenu. Czynnikami wpływającymi na wielkość tej różnicy są dyfuzja, przeciek i dostosowanie wentylacji do przepływu. C O dwa dyfunduje z krwi włośniczkowej do pęcherzyków do momentu pełnego zrównania się P A C O dwa z P A C O dwa. Zależność między wartościami C O dwa we krwi a P C O dwa jest prawie liniowa w zakresie wartości między tętniczym a żylnym P C O dwa. Ustrój ma więc zdolność poprawnego usuwania C O dwa przy niewielkich różnicach ciśnień parcjalnych, co ułatwia zachowanie małych różnic w pH między krwią żylną a tętniczą. C O dwa jest przenoszony w krwi w postaci rozpuszczalnej sześć procent związanej z hemoglobiną i wodorowęglanu H C O trzy. Zależność między wentylacją a przepływem płucnym. Średni stosunek wentylacji do przepływu wynosi zero przecinek osiem. W warunkach prawidłowych, głównie w wyniku działania siły grawitacji, przepływ krwi u podstawy płuc jest większy niż w szczytach. Również wentylacja w dolnych płatach jest większa niż w górnych. Jednak różnica przepływu jest bardzo, jest dużo większa niż różnica wentylacji. Wartość stosunku wentylacji do przepływu jest mała u podstawy płuc, a duża w górnych płatach. Jeśli V A do Q zmniejszy się do zera, to P A O dwa obniży się do wartości w mieszanej krwi żylnej. Źle utlenowana krew z obszarów niedostatecznie wentylowanych powoduje hipoksemię tętniczą. Jeśli do pęcherzyków nie dopływa krew, to nie może być z nich odbierany tlen ani eliminowany C O dwa. Przy upośledzeniu perfuzji Wartość V A do Q rośnie, a skład gazu pęcherzykowego upodabnia się do powietrza wchłanianego i nieefektywna wentylacja przypomina wentylację przestrzeni martwej. Przebieg krzywej dysocjacji hemoglobiny decyduje o tym, że zwiększenie P A O dwa powyżej stu milimetrów słupa rtęci jedynie w niewielkim stopniu zwiększa zawartość tlenu we krwi. Oznacza to, że obszary o dużym V A przez Q nie kompensują niedodatku zawartości tlenu z obszarów o małym V A przez Q. W pęcherzykach prawidłowo wentylowanych w obszarze o prawidłowej perfuzji H B jest już w pełni wysycona i zwiększona. P A O dwa nie powoduje znaczącego wzrostu zawartości tlenu we krwi. Dodatkowo przepływ krwi przez pęcherzyki o dużym V A przez Q jest zmniejszony, co tym bardziej utrudnia wyrównanie hipoksemii. Zaburzenie V A przez Q wpływają również na wydalanie C O dwa, ale wzrost P A C O dwa powoduje zwiększenie wentylacji minutowej, co zwiększa usuwanie C O dwa z pęcherzyków o dużym i małym V A przez Q i normalizuje P A C O dwa. Wzrost wentylacji zwiększa zawartość tlenu we krwi opływającej pęcherzyki o małym V A przez Q, ale w niewielkim stopniu wpływa na czynność pęcherzyków o dużym V A przez Q. W efekcie zwiększenia wentylacji normalizuje P A C O dwa i poprawia P A O dwa. Opłucna. Opłucna jest błoną surowiczną pokrywającą płuco i wewnętrzną powierzchnię ściany klatki piersiowej oraz przepony. Powierzchnię opłucnej wyściela jednowarstwowy międzybłonek. Pory w międzybłonku opłucnej ściennej umożliwiają wchłanianie płynu z jamy opłucnej do naczyń chłonnych. Jest to jedyna klinicznie istotna droga wchłaniania płynu z jamy opłucnej. W warunkach prawidłowych w jamie opłucnej znajduje się od dziesięciu do dwudziestu milimetrów płynu wypełnionego około dwadzieścia mikro, mikrometrową szczelinę między opłucną trzewną a ścienną. Ciśnienie w jamie opłucnej jest niższe niż atmosferyczne, co ułatwia rozprężanie płuca podczas wdechu. Fizjologia oddychania w czasie snu. Struktura snu. Podczas snu cyklicznie występują dwie fazy. N R E M według klasyfikacji A A S M składa się z trzech stadiów. Stadia N jeden i N dwa stanowią sen płytki. Stadia N trzy stanowią sen głęboki. R E M występują szybkie ruchy gałek ocznych, aktywność kory mózgowej jest duża, występują marzenia senne, natomiast napięcie mięśni jest znacznie zmniejszone. Sen ma charakter uporządkowany, a fazy i stadia snu układają się w cykle trwające od dziewięćdziesięciu do stu dwudziestu minut. W warunkach prawidłowych sen rozpoczyna się od stadium N jeden R E M i stopniowo pogłębia się aż do stadium N trzy. Następnie dochodzi do nagłego spłycenia snu i przejścia w fazę R E M. Z upływem nocy Skraca się czas snu głębokiego, a wydłuża się R E M. Zachowanie prawidłowej architektury snu, szczególnie obecności snu głębokiego i fazy R E M, jest konieczne dla prawidłowego funkcjonowania ustroju. Oddychanie w czasie snu. W czasie snu płytkiego może wystąpić tak zwane oddychanie okresowe. W śnie głębokim dochodzi do zmniejszenia wentylacji minutowej. P A O dwa obniża się o pięć do dziesięciu milimetrów słupa rtęci, a P A C O dwa wzrasta o dwa do ośmiu milimetrów słupa rtęci. W fazie R E M oddychanie jest nieregularnie. Występują okresy przyspieszenia lub zwolnienia oddychania. Mogą występować również bezdechy pochodzenia centralnego trwające od dziesięciu do dwudziestu sekund. W fazie R E M obniżenie P A O dwa i wzrost P A C O dwa są większe w porównaniu z fazą N R E M. Jednakże fizjologiczne zmiany oddychania w fazach N R E M i R E M nie zakłócają prawidłowego funkcjonowania ustroju.